No, witejcie, moi roztōmili. Jak tu widać, flider już kwitnie, matury sōm zdowane i wszyskim tym, co do nich przistympujōm, winszujã połōmaniŏ piōra. No i dostaniŏ sie na uczelniã, kerõ se wymarzyli. Ale chciołbych tukej dzisiej niy ô tym, ô życzyniach do niy ino Ślōnzokōw, ale i wszyskich ôbywateli Rzeczypospolitej, żeby, jak to padoł jedyn wybitny Polok, takij Rzeczpospolitej losy, jak i młodzieży chowanie. Trzeba by sie zastanowić i wreszcie pōmyśleć ô tym, czy tyn wynalazek pruski, jakim je matura, je tak richtig na dziyń dzisiejszy nojlepszym rozwiōnzaniym. Mie sie zdŏ, że niy. Bo rechtory zamiast kształtować młode umysły, to wbijajōm jakeś regułki, jakeś wierszyki, jakeś lekturki. Jednym słowym, szufladkujōm, ôgraniczajōm umysły młodych ludzi, a niejednokrotnie indoktrynujōm. Indoktrynujōm czasami możno dobrze, a czasami ale tyż bywŏ źle. A jak potym widzã taki zwarty przemarsz młodych ludzi w czŏrnych uniformach w rytm werbli, to zaczynōm sie bŏć. Zaczynōm sie bŏć, że coś z tym kształcyniym tyj młodzieży w Rzeczpospolitej je niy tak. Jŏ powiym jedno. Trzeba sie nad tym głyboko zastanowić, czy matury wcale powinny być. Mie sie zdŏ, że niykōniecznie. Kształcić sie powinni ludzie jak nojbardzij. Powiym wōm, miołech przijymność pŏrã lŏt tymu być na takim uniwersytecie, kery ôd niypamiyntnych czasōw je w piyrwszyj dziesiōntce nojlepszych uczelni na świecie, w cołkim welcie. No i zadołech sie piyrwsze pytanie. Jaki mŏ budżet taki uniwersytet? Jak powodujōm rekrutacyjõ na ta szule? I skōnd bierōm na to wszysko geld?
No i piyrsze. Budżet to 17 miliardōw dolarōw na rok. Ja, niy przesłyszeliście sie. 17 miliardōw dolarōw na rok. No, z takimi piniyndzy to już idzie dużo zrobić. Teroz jak rekrutować sztudyntōw? No bo ftoś na tych uniwersytecie, żeby tyn uniwersytet bōł w zocy, to muszōm tam przijechać niypoślednie umysły. I na tyn uniwersytet może przijechać tak richtig kożdy, fto tam napisze, że chciołby sztudiyrować, prześle swoje papiōry. No tam chyba matury niy, bo matura niy je we wszyskich landach, ale że skōńczōł takõ średniõ szkoła, że poradzi pisać, czytać i czuje sie na siłach. Jak przijyżdżŏ taki delikwynt do tyj szkoły, to może być taki fal, że z tyj samyj szkoły, z tego samego rocznika przijedzie dwōch, kerzy chcōm tam sztudiyrować. Jedyn mŏ lepsze wyniki z tyj szule, a drugi mŏ gorsze. I wcale niy je pedziane, że przijmōm tego, co mŏ lepsze. Bo tam takigo delikwynta bierōm profesory na spytki. Pytajōm sie go ô roztōmajte rzeczy, zadŏwajōm pytania, co ôn wiy, co ôn umie, kaj ôn umie, co ôn zrobiōł, jak ôn myśli, jak sie czuje, co go pasjōnuje i tak dalij, i tak dalij, i tak dalij. No i dŏwajōm punkty, jake punkty, tego żŏdyn niy wiy, to je ôbjynte tajymnicōm. No i zum Beispiel majōm tam 100 chyntnych, znaczy 100 placōw, przijmujōm 100 na tyn swōj uniwersytet. Znaczy trocha wiyncyj, no tam tak gŏdōm 100, żeby to było lżyj policzyć. No i co? No i taki sztudynt tam piyrsze 2 lata łazi na zajyncia, kere se wybiere, a po piyrszych 2 latach musi zdecydować, co ôn tak richtig chce być. Dopiyro po piyrszych 2 latach bycia na uniwersytecie, na poziōmie kształcynia uniwersyteckigo. Czyli powiedzmy sie tak, że dopiyro po tych 2 latach je czymś takim jak u nŏs po maturze i wybiyrŏ kierunek, kery chce sztudiyrować. Czy to matymatyka, czy fizyka, czy biologia, czy coś inkszego. I to już potym sztudyruje, aż dostŏwŏ tytuł tego, znaczy doktora, czy tam skōńczy tam z jakōmś tym. No i tak kōńczy studia.
No ale teroz pytanie. Uniwersytet je prywatny, no i trzeba zapłacić czesne. No i potym jak tyn uniwersytet bydzie ino broł tych, co ich stać na tyn uniwersytet, to może być coś takigo, że te biydniejsze, a mōndrzejsze, abo bardzij kumate, abo bardzij ôbdarzōne talyntym, abo bardzij robotne sztudynty sie niy dostanōm, bo sōm biydne. Niy? Tam niy ma tak. Tam niy ma tak. Tam ci, co sie dostanōm na te sztudia już na poczōntku, muszōm dać zgoda, żeby wywiad tyj uczelni mōg skōntrolować, na wiela ta familijŏ stać płacić. I jak ôn już je przijynty, to ôn je przijynty, bydzie sztudiyrowoł. Nawet jak go niy stać płacić. Może go być stać płacić, a może niy zostać przijynty, to i tak niy zostanie przijynty, bo kupić sie tam placu pōnoć niy dŏ. Gŏdōm pōnoć, bo wiycie, to nikaj tak niy ma, żeby ôsioł ôbładowany złotym niy przeszoł. Nawet przez ucho igielne je w sztandzie przińć. No ale trzimujmy sie zasad. I tam je tak, tyn sztudynt, co je biydny, a zostoł ôkreślōny przez tych profesorōw za richtig człowieka, kerego sie werci kształcić, kerego sie werci zainwestować, to niy dość, że niy musi płacić czesnego, to jeszcze mŏ wszysko za free i dostŏwŏ Taschengeld, coby niy czuł sie jako biydŏk na tym wyszukanym uniwersytecie i mōg z kamratami czy kamratkami iś na kawa czy na piwo. I potym je gradacyjŏ. Aż do tych, co płacōm pełnopłatne sztudia. I tak richtig tych, co niy płacōm wcale, i do tych, co płacōm w cołkości, je tela samo, tak ungefähr po 10%, roztōmajcie to bywa w rōżnych latach, bo tyż to wszysko zależy ôd tego. No ale padōm, dobra, no nawet jak te czesne je fest wysoke, to może braknōńć na te 17 miliardōw dolarōw. No to mi uświadōmili, że tam dochtory, kere robiōm pod ôkiym profesora, Sōm dobrze ôpłacani, sōm ôpłacani na tyj zasadzie, że idōm granty do profesora. Profesor sprawdzŏ, jako tyn naczelny rechtor danego, a powiedzmy sobie, fizyki, wiela idzie zarobić na danym doktorze, tak, postdoktorze, co prawie działo ta praca naukowŏ ciōngnie do przodku. No i jak w ciōngu roku tyn postdoktor prziniesie pijōndzy na swoje Gehalt i 20% plus, to podpisujōm z nim na nastympny rok kōntrakt. A jak zarobi ino 100%, to kożōm mu sie poszukać inkszyj roboty. Tam wszysko ôparte ô pijōndz. A jak ftoś w piyrszym roku tak richtig zrobi dobrze i w drugim roku tak dobrze, no to 5 lŏt mŏ spokojnyj roboty, prestiżowyj, na grancie i nawet może starać sie ô swoje granty dodatkowe, kaj może zarobić jeszcze wiyncyj. Ale uniwersytet musi na tych postdoktorach zarobić, a niy do nich dokłŏdać. Ani do tego profesora, bo tyn profesor je tak samo rozliczany przez władze uczelni, że abo zarobiŏsz, abo szukosz sie roboty. Teroz jeszcze, no jŏ padōm, no ale to jeszcze niy wszysko, żeby tak powiedzieć, styknie na to, co w tym uczelni je, bo jak tu mŏcie zum Beispiel swōj Spielplatz do fusbalu amerykańskigo, to niy powiydzcie mi, że to tam mŏcie za darmo. Jak to je prywatnŏ szkoła, to wōm tam żŏdyn prezydynt niy dociepnie pijyndzy, bo to tak tam niy działŏ. Niy ma tam Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i tam wōm żŏdyn pijyndzy niy dŏ. Niy, niy. Ale sōm nasi absolwynci. A szczególnie ci absolwynci, co mało płacili, abo wcale niy płacili za szkolynie, czujōm sie zobowiōnzani, że jak zum Beispiel stanōm sie milionerami, abo dobrze zarabiajōncymi, może niy milionerami, ale dobrze zarabiajōncymi naukowcami, to szynknōm coś uniwersytetowi. Uniwersytet co roku drukuje takõ biŏłõ ksiynga, w kerej napisane: no, potrzebujymy tam, powiedzmy se, zrobić tela, tela metrōw chodnika, tela, tela ławek postawić. No, przidołby sie nowe skrzidło do Wydziału Matematyki, czy tam do Wydziału Biologii, niy? No i jak zum Beispiel tam biologia skōńczył jakiś ftoś, fto zrobiōł, stoł sie milionerym abo miliarderym, to padŏ tak: to jŏ wōm fundna tyn budynek, niy? Tam nawet muzeum je fundniynte przez tego, co tam skōńczył te studia.
I tyn, co je taki biydniyjszy, a chce, żeby ô nim pamiyntali, że ôn czuje sie wdziynczny za to, że tam studia zrobiōł, no to wykupi tam pora metrōw tego chodnika, do na pora ławek abo na jedna ławka. I tam kożdo ławka mo taki szyld. Fundniynto przez, no i to je Vorname i Name. Niy? Muzeum i imieniem tego, co to ufundowoł. Skrzidło tego, co ufundowoł. Niy? Ftoś tam dowoł do szpilplacu, tyż to je wyznaczōne. Bo to już taki stadiōn samymu, no to mało fto, żeby bōł w sztandzie fundnōńć. I chyba tyn stadiōn, jak tam ôglōndoł, to raczyj bōł ze ściepy przez fundatorōw, tak mi sie zdo. Niy? I mie by sie marzyło, coby w Polsce tyż były take uniwersytety, do kerych podatnik niy musi dopłacać, w kerych niy ma nauki za darmo, bo co je za darmo, to niy je szanowane. I żeby na tych uniwersytecie studiowali richtig kumate i richtig take ludzie z potencjałym. A niy, bo ôn mioł dobrõ tresura w dōma, dobrõ tresura w podstawōwce, dobrõ tresura w średnij szkole i mioł dobre świadectwo maturalne, bo zrobiōł nojlepsze. To sie dostowo na studia tak zwane darmowe, ale prochu niy wymyślo. Bez to jo powiym tak, jak mi sie kedyś udo zaistnieć i mieć możliwość pogodaniŏ z decydyntami, to byda ich namŏwioł, żeby w tym kierunku szła reforma, nauczanie. I coby Ślōnzoki, tak jak w tyj pieśniczce.
Ślōnzoki razem, razem Ślōnzoki, by niy sōm Niymcy, niy sōm Poloki, by sōm Ślōnzoki, by sōm Ślōnzoki, Hanysy z Wiyrchnigo Ślōnska, Hanysy z Wiyrchnigo Ślōnska.
I terŏ.
Ślōnzoki do ksiōnżek, Ślōnzoki do szkōł. Hanys to niy je roboczy wōł. Hanys niy słepie, Hanys niy chepie, Hanys niy żere, Hanys niy biere.
I Ślōnzoki, pamiyntejcie, Poziōm waszego wykształcyniŏ niy mŏ być świadectwym, że mocie tam z czerwōnym paskiym, biało-czerwōnym paskiym, czy możno jakby była już kejś doczekali my podmiotowości Ślōnska i byłoby modro-złoty pasek. To niy je ważne. Ważne, żebyście mieli cug do wiedzy i umieli ta wiedza wykorzystać i sprzedać, na nij jak nojwiyncyj zarobić. A jak ftoś chce wiedzieć, ô kerym szule jo dzisiej godoł, to na mojim tubie je taki filmik pod tytułym „Jak jo łazioł do szkoły, uczyli mie rechtory”. A mie rechtory dosyć dużo nauczyli. Choć jo jeszcze bōł w tym systymie kōmunistycznym, miołech ta matura, to je szwer, no ale jako